Siemaneczko, moi drodzy. No więc yy, kolejny wpis do vlogu to kolejne roboty domowe, a mianowicie tutaj, tu w łazience yy, przez lata użytkowania doszło do lekkich zniszczeń poprzez wsuwanie i wysuwanie yy, wieszaka na yy, pranko. Więc postanowiliśmy się za to zabrać. Pierwszą rzeczą było przykręcenie takich metalowych obrzeży, żeby już tego drewna nie haratać. No ale trzeba tutaj to jakoś teraz zreperować. Więc zainspirowana swoim genialnym pomysłem sprzed jakiegoś tam miesiąca, gdzie kupiłam fajną farbę w Action koloru metalowego, doszłam do wniosku, że skoro już tam mamy metal, to i na te drzwi użyję tego metalu, bo puszka jest kupiona, otwarta. Z tym, że nie będę pryskać, ale użyję pędzli do pomalowania tego. Więc zacznę od obklejenia taśmą tutaj tego, czego pomalować nie chcę, bo nie chcę malować całego, chcę tylko pomalować to, co jest zniszczone. Już jest oczyszczone, nie wygląda, ale jest. A jeszcze tutaj coś kawałek zostało. I po przejechaniu papierem ściernym będziemy malować. Siemaneczko, moi drodzy, witajcie w ten piękny wieczór andrzejkowy. Jak widzicie, stoję przy moich półkach świeczkowych. Troszeczkę tego <laughs> zbierało się przez lata, bo w Andrzejki, no cóż, w Andrzejki trzeba polać wosk. Dlatego, moi drodzy, biorę tutaj z górnej póły mój zestaw świeczkowy. Zaraz wam pokażę, co w nim się znajduje. A mianowicie mam tutaj specjalne, ym, specjalne naczynie do topienia wosku. Wosk, y, mam tutaj ym, knocik, tutaj jest mała foremeczka na świeczuszkę, tutaj są specjalne patyczki do trzymania knocika, także wszystko tutaj mamy, nawet są końcóweczki, proszę was, tutaj do knocika. No ale przydałby się, ym, przydałby się wosk inny troszeczkę niż ten, bo ten jest, y, trzeba będzie kolorować, a to dzisiaj chodzi o zabawę, a nie o, o inne czynności. Dlatego, moi drodzy, tutaj z tej półki, z tej półki tutaj mojej świeczkowej wezmę takie świeczki, które kiedyś kupiłam w promocji w Ikei. One są tutaj, nie widać za bardzo koloru pięknego fioletowego. I z nich będziemy, i z nich będziemy dzisiaj topić Naszą wróżbę. Do topienia wosku metodą domową, czy to jest profesjonalne, czy nie, no to już zależy od podejścia. Bierzemy garnek z gorącą wodą, wkładamy do niego nasze urządzonko. Przygotowujemy też kluczyk, żeby był. Ale co najważniejsze, bierzemy świeczkę i, i połamaną tutaj, moi drodzy, wrzucamy do, wrzucamy do naszego pojemnika. Jedno... Dobra. Rozpuściły się. Teraz trzeba wyjąć knoty. Hop, hop, hop. I cyk. Nie ma tutaj już nic. To co, będzie można lać? No jak to wygląda? Wygląda mokro. <laughs> Przede wszystkim. Kurde, leci woda. Dobra, i co mamy tutaj? Zwierzę. No, dinozaur? Co to może być? Jakaś czaszka. A to? Wiedźma. Nie? Ryba? Jak myślicie, co to jest? Pieseł. Wygląda jak... A to? Piszcie w komentarzach, co sądzicie, co to może być. Może całe królestwo jakieś. Wygląda jak ten świat demonów, do którego poleciał teraz Goku. Nie? Może wyglądać Dragon Ball? Dobra, a to co wychodzi? Mhm. Wycieczka w góry, na którą zabieram żonę do spa. Tak, a to jest to spa. I masaże dla żony.
Masażer? O kurde.
Masaże w tym spa.
A, masaże.
Mhm. O. Ty.
Nie mam pojęcia, co to może być.
Jednorożec.
Jedno gdzie? Ja bym bardziej powiedział, że tutaj masz jakiś szczęk, jakiś skarabeusz, czy jakiś coś.
Kurde. Mhm.
Żuczek.
No, siemanko moi drodzy. Jesteśmy pod wrocławskim zoo. Idziemy oglądać światełka.